Serdecznie witam wszystkie bliźnięta dzisiaj na czytaniu czerwcowym. Kochani, dziękuję za lajki, za subskrypcję, za to, że jesteście i zapraszam do korzystania z czytań prywatnych. I ogólnie, co tu się może wydarzyć? Ja mam wrażenie, że bliźniak tak jakby skupia się na jakiejś sprawie, która się tam wydarzyła. Bez względu na to, czy to jest sprawa zawodowa, uczuciowa, jakaś sprawa mu nie daje dosłownie spać. Nie widzi szeregu innych możliwości, szeregu innych pozytywnych rzeczy, które są dookoła niego. Nie. On się tu skupia na tym, bo sobie coś ubzdurał, koniec, kropka, i nie potrafi tego zostawić. No niestety ma to negatywny wpływ na wasze życie. Mleko się wylało, koniec, już tego nikt nie pozbiera. Zamknijcie cokolwiek tam nie jest tym waszym problemem. Czy to ktoś odszedł z waszego życia, czy tam nie wiem, mieliście jakieś straty, cokolwiek. Zamknijcie to. To się już wydarzyło, nie macie na to żadnego wpływu i po co się nad tym skupiać? Patrzcie, ile w życie wam daje. Zacznijcie się tym cieszyć, jakie macie możliwości, a nie patrzcie tylko na te negatywne wydarzenia, bo później jest tak, że życie będzie wam przynosiło negatywy, no bo wy się tylko na nich skupiacie. Tutaj możecie być zadowoleni z posiadania, z tego jakieś podpisywać umowy finansowe, które dla was będą bardzo, bardzo pożyteczne, zadowalające, tak? Z tego możecie być dumni, bo do czegoś tam doszliście, może to był jakiś plan, który gdzieś tam wcześniej był wdrażany, a teraz tu już będzie odgwizdany taki sukces. Możecie się też w drogę wybierać, może to jest jakiś wyjazd, może jakiś urlop, ale tutaj przy nim jakieś problemy, albo to nie będzie tak, nie pójdzie, jakbyście chcieli na tym wyjeździe. Takie lekkie rozczarowanie, może tam lub no, może być opóźnienie tego wyjazdu, również tak może się tutaj okazać. Ja mam wrażenie, że bliźnięta mają troszkę takie rozczarowanie życiowe. Mimo wszystko, mimo tego, ile mają, co mają, na co sobie zapracowali, co osiągnęli, jakiś macie w głowie dyskomfort, jakby to nie było to, czego chcieliście. I zamiast cieszyć się z tego wszystkiego, co macie, no tak jak mówiłam, wy skupiacie się tylko na tych rzeczach, które wam nie wyszły, które nie są tak, jakbyście chcieli. No życie nie układa się zawsze tak, jakbyśmy chcieli. Ja to zawsze mówię, że my w momencie, jak czegoś chcemy, nie wiemy, jaki to będzie miało dla nas skutek. My wyobrażamy sobie, że to jest dla nas dobre. Nie konkretnie jest. I to życie nam tego nie daje, bo nie będziemy z tym szczęśliwi. Wcale to nie jest dla nas. Ale my tylko tego chcemy i nie widzimy tej szerszej sprawy, że to wcale nie było nasze. My chcemy i potrafimy się tylko na tym skupić i na tym ubolewać, zamiast korzystać z tego, co tak naprawdę to życie Wam przynosi.
Także dużo jakichś rozmów też Was czeka, możecie próbować się z kimś porozumieć, dogadać, może chodzi o związek, może jesteście w relacji, gdzie macie zupełnie inne spojrzenia na związek, Wy chcecie innego związku, innej relacji, ona inaczej ma wyglądać, a Wasz partner, partnerka zupełnie do czegoś innego dąży. No tutaj musicie się zastanowić, czy tak naprawdę trzeba w tym trwać, bo nie zmienicie człowieka. On nawet jak odpuści na chwilę, to za chwilę przyjdzie z tym samym, będzie chciało to samo, będzie chciało egzekwować swoje. Więc jeśli nie możecie się dogadać, bo macie takie rozdwojenie, że jedno chce iść w prawo, drugie w lewo, to zastanówcie się, czy ten właśnie związek jest dla Was, czy Wy się nie umęczycie, próbując go gdzieś tam dalej prowadzić, dalej ciągnąć, bo człowieka nie zmienicie. Zawsze się ludzie powinni dobierać na mniej więcej tym samym poziomie, tych samych oczekiwaniach i podobnych planach życiowych. No i single. A powiem tak, mogło się coś Wam skończyć, mogło się coś tutaj zamknąć. Nie tak, że Wy to przeżywacie. Nie, po prostu zamknęliście, ale nie jesteście jeszcze gotowi na nowy związek. To jest dopiero jakiś tam początek, gdzieś tam się uczycie, czego Wy tak naprawdę chcecie. Bardziej korzystacie z życia, umawiacie się, tak lajtowo do tego podchodzicie. Jeśli owszem spotykacie kogoś konkretnego, okej, to ja podejdę, spróbuję. Ale jeśli spotykacie kogoś, to nie próbujecie na siłę. Nie, dobra, jest dobrze, mam w tym swoim życiu, ono jest gdzieś tam zaopatrzone, jesteście szczęśliwi z tego, co macie i na siłę nie musicie niczego brać. Myślę, że tutaj jeszcze to nie jest czas, aby się coś konkretnego dla Was pojawiło, także taka właśnie zabawa z życia, korzystanie z życia, spotykanie się, gdzieś możecie razem wyjechać, gdzieś możecie razem rozmawiać, jest to fajne, na tym się skupiacie, ale nie macie na razie planów jakichś tam konkretnych. I związki stałe. No i tu w tych związkach stałych pojawia się taka właśnie sytuacja, jakby jedno chciało w jedną stronę, drugie chciało w drugą stronę. Nie bardzo się jakby, owszem, jest porozumienie, możecie fajnie funkcjonować, tylko jakby te szczegóły tak niekonkretne. Na przykład no jedno chce związku małżeńskiego, drugiego nie chce. Jedno chce zamieszkania razem, drugiego nie chce. I tu się rodzi problem. Nie wiem, czy ten problem jest do przejścia, bo możecie mieć taką sytuację, że jakby to oddalacie, a dobra, to o tym jeszcze porozmawiamy, a to nie ten czas i tak dalej, ale ta wasza druga połowa będzie się o to wszystko dopominała. To mogą być kwestie dzieci, że jedno chce mieć dzieci, drugie jeszcze nie chce mieć dzieci. No i ktoś tu będzie dupę truł, że no ale ja już chcę, tak? A wy na przykład dziewczyny nie jesteście na to gotowe lub odwrotnie, to wy chcecie, a wasi partnerzy nie są na to gotowi. Także nie dzieje się nic takiego złego, aczkolwiek no macie ten dyskomfort z tego względu, że jakby te wasze plany, te wasze zamiary życiowe się rozbiegają, nie są równe i to powoduje, że ten związek, pomimo że jest fajny, traci właśnie przez te rozwidlenia, co oczekiwania życiowe. Praca i finanse, nie wiem, czy to jakieś chorobowe Wam się nie przytrafi, bo jest takie zawieszenie, albo po prostu nie jesteście między szukaniem jednej pracy a drugiej, jesteście na jakichś urlopach, też tu mogą się pojawić, ale to jest tylko krótkotrwałe i myślę, że tu później wszystko, jeśli szukacie pracy, to jak najbardziej ją znajdziecie, jeśli chcecie ją zmienić, no to też taka możliwość jest i tu finansowo, zawodowo wszystko wygląda jak najbardziej dobrze. Osoby, które prowadzą firmy, mogą właśnie jakieś kontrakty podpisywać, które dadzą im no, fajne, fajne pieniądze. Karta rady. Wiecie co, zastanówcie się, czy wy bardziej jakby nie idziecie do świata niż do domu, do związków. Bo ja mam wrażenie, tu też może być problem, że ten partner chce takiego domowego ogniska i z tego bierze swoją siłę, tak? Po prostu jest taki lub wy tacy jesteście, że lubicie gdzieś tam posiedzieć w domu razem, pooglądać coś, niekoniecznie ciągle w jakichś wyjazdach, ciągle w jakichś imprezach. Możecie być tym zmęczeni, a niestety osoba, z którą żyjecie, albo wy sami, jest bardzo rozrywkowa. Ciągle chce do ludzi, ciągle chce gdzieś imprezować, ciągle chce gdzieś jeździć. No i to może też być tu takim problemem, który jest do rozwiązania, bo tu się jakby troszkę rozchodzicie z tym wszystkim. Aniołeczki, dzieci. Twoje życie uczuciowe dotyczy dzieci, więc tak jak mówię, albo jedno z Was już chce mieć tych dzieci, albo jedno z Was za bardzo się też skupia na dzieciach, szczególnie kobiety to mają, że bardziej skupiają się na dzieciach, na swoim potomstwie, niż na partnerze, z którym funkcjonują. To nie jest tak, aby partner był ważniejszy. Nie, zawsze są ważniejsze dzieci dla nas, ale jednak powinny być na równej szali, tak? Nie może jedno się czuć gorzej niż drugie, czyli dzieci nie mogą być gorsze niż partner i partner nie może odczuwać, że jest gorszy niż dzieci. To potrzebuje wyrównania, więc też warto się nad tym pochylić, aby żadno z nich nie czuło się gorsze. Pozdrawiam serdecznie.